Kto się bowiem wstydzi mnie i moich słów wobec tego pokolenia cudzołożnego i grzesznego, tego i Syn Człowieczy będzie się wstydził, gdy przyjdzie w chwale swego Ojca ze świętymi aniołami. Tak kończy się rozdział ósmy Ewangelii Marka, a tak zaczyna się rozdział dziewiąty. I mówił im Pan Jezus: zaprawdę powiadam wam, że niektórzy z tych, co tu stoją, nie zakosztują śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże przychodzące w mocy. Krąży argument wśród futurystów, że to proroctwo Pana Jezusa jest podzielone na dwa wydarzenia, na przyjście Królestwa i na powrót Pana z sądem, oddzielone długim odstępem czasu. Mówi się tak, że to są dwie odrębne obietnice, ponieważ czytamy je w dwóch różnych rozdziałach. No problem w tym, że podział na rozdziały jest sztuczny, nieznany autorom pisma. To samo y, proroctwo jest u Łukasza czy Mateusza, y, już jest w jednym rozdziale, więc argument jest nietrafiony. Poza tym, nie pierwszy raz w piśmie jakaś myśl jest y, kontynuowana w następnym rozdziale, więc nie musi to świadczyć o tym, że autor dostarcza nam zupełnie nową ideę. Dodatkowo formuła zaprawdę powiadam wam, czyli w greckim amin lego imin, zawsze podsumowuje i odwołuje się do nauki, która właśnie była wygłoszona. Zatem jeśli ktoś chce uznać, że tekst z rozdziału dziewiątego wypełnił się w pokoleniu apostolskim, to musi też przyznać, że to zdanie z rozdziału ósmego też wtedy wypełniło się. Logicznie nie da się inaczej. Niektórzy jednak mówią, że y, dziewiąty wypełnił się na górze przemienienia lub przy wniebowstąpieniu lub przy zesłaniu ducha, no można sobie wybrać, a na rozdział ósmy nadal czekamy. Ponieważ te dwa e, zdania to jedna obietnica, to każdy preterysta powie, że cała ta sentencja wykonała się w pokoleniu cudzołożnym, jak akurat tutaj to określił Jezus. Zapowiadany tu powrót Pana i zapowiadany sąd wydarzyły się w roku siedemdziesiątym pierwszym wieku, zatem blisko czterdzieści lat po tak zwanym przemienieniu, czy też zmartwychwstaniu, albo potem zesłaniu ducha. W żadnym z tych trzech momentów historii nie czytamy w piśmie, Ani o wstydzie Jezusa yy, za postawę ludzi przy swoim powrocie. Nie było tam przyjścia Pana w chwale Ojca, nie było aniołów, ani przyjścia Królestwa w mocy, bo nawet po zesłaniu Ducha oczekiwano przyjścia Królestwa. Natomiast przyjście Jezusa w chwale Ojca, by oddać każdemu z tego pokolenia według uczynków, miało miejsce w roku siedemdziesiątym przy oblężeniu Jerozolimy. I faktycznie niektórzy, co tam stali, doczekali tego. Hej!